To co tutaj na początek, pozdrowienia od mojego widza. Halo, halo, ja jestem Kacproo, witam was w kolejnym materiale na moim kanale z gry Metin2 na serwerze Polska. Z serii Lecimy Szamanem do. No i co? Od początku tutaj zacząłem sobie od trochę nadgonienia z misjami głównymi. Konkretnie te strony pamiętnika. Chciałem sobie porobić, bo tam przy końcu dostajemy 10 zwojek oraz 3 rady pustelnika. Misja trochę mnie powstrzymała. Zobaczycie sobie na jakim tutaj etapie. Tutaj białe flagi. <laughs> Za misje bardzo przydatne w tych czasach, szczerze wam powiem. No i co? Kolejna misja od poziomu 40, my już mamy 81, no więc jak najbardziej możemy sobie przejść i klikać to dalej. Kolejną tutaj misją było z Ezo Fanatyków do dropnięcia strona. Poszło tam dosyć szybko. 2 miliony expa, jakieś tam jedno błogosławieństwo. No i co, możemy przejść do kolejnej. Tym razem musimy udać się na pustynię, do lochu małp, łatwego i przy tych pomnikach tam wiadomo znaleźć sobie następną stronę. Tutaj jeden pomnik, tutaj drugi, z której dostałem już tą stronę. Teraz powrotem tak ten lecieć do Uriela, oddać to. No i tak cały czas praktycznie latanie, latanie, latanie. Aż tutaj do jednego właśnie momentu, chyba tego zaraz sobie zobaczycie. Z Nakajmanem. Tutaj już się poddałem, od razu wam mówię, ubiłem 60 best kapitanów, nie? I ta strona mi w ogóle nie poleciała, więc no mówię, to jest takie kurczę męczące i nie chciało mi się już tego robić, więc mówię, a dobra. Mówię, najwyżej sobie kupię te 10 egzo i te 3 rady i <laughs> wyjdę na zero. Klikanie alchemii, tutaj pierwsze w tym filmiku, ale nie ostatnie. Alchemia mnie kocha, jak widać prawie udało się wbić mityka, prawie. Tam dużo nie zabrakło, naprawdę. <laughs> No niestety nie weszło. Nic totalnie z tych jadeitów. No i co? Otwieranie klatki z moim Januszem biznesu. To jest małpa typ 6, 13 dni. Dwa skille on posiada. Miałem go na woju w ogóle gdzieś tam w depo sobie leżał, totalnie nieużywany, więc mówię, tylko dobić jeden poziom. No i w sumie pet będzie gotowy. Tak, żeby był dla tego szamana. Potem to sobie wiadomo włożę przeszkodę i tam berserka. No i fajnie, nie dość, że damage podskoczy, to jeszcze trochę bloku nam przyjdzie.
Tutaj tam muszę tylko go jeszcze podtrzymać 30 dni, bo tam zapomniałem, że pet, żeby dodać mu skille, to trzeba go po tym 81 jeszcze wyewoluować. No i wtedy tam dopiero jak ma 30 dni możemy to zrobić. No więc i tak będę musiał mimo wszystko trochę poczekać. Podejście drugie do alchemii. Uwaga! Kupiłem sobie jednego antyka. Cyk, weszła legenda, więc bardzo fajnie. Mamy próbę tutaj, a tutaj nie kupiłem tego antyka Onyxu, będę musiał jeszcze jednego dokupić, bo też mam legendę. No i co, mamy próbę na mityka. Czy uda nam się wbić coś fajnego? Oczywiście, że nie, bo to jest Metin i szaman nie oddaje w alchemii. Więc mamy z powrotem jedną legendę, teraz będę musiał dokupić drugą, albo tam poczekać, aż będę miał znowu jakiegoś antyka, to wtedy sobie tam dokupię jednego. Miałem kilka zmianek, więc mówię, a dobra, zmiksuję sobie. Może tam wejdzie, nie wiem, to jest 5 luda, czy tam 10 zwierzęta. Bo totalne miksy to były, a przynajmniej się pozbędę trochę zmianek i będę miał wolnego slota. Potem tak sobie myślałem, że mogę sobie kupić tam przykładowo, no nie wiem, nawet jakiegoś Zodiaka, może by weszło z 35 średnie, czy coś, jakiś łuk, to zawsze bym tam trochę kasy do przodu był. No ale człowiek nie pomyślał, a wiadomo, tymi zmiankami i tak tam raczej nic dobrego nam nie wejdzie. Chyba żebyśmy mieli tam, nie wiem, 1000 tych zmianek, to może wtedy by weszło HP i 5 kryta, nie? Ale tak to raczej nie ma co tutaj liczyć na coś dobrego. Tu mi weszło 1 HP, 2 omdlenie, no ale wiadomo, to mało. Tu weszło 1,5 HP, więc mówię, a dobra, zostawię to, wolę nie ryzykować. Tutaj kolejna zmianka weszła i tam 10 tylko orki się pojawiło, ale to mi w ogóle tam nie pomoże. Przeszedłem sobie do groty, ale na tego mniejszego spota, żeby podrobić właśnie te bronie wszystkie na 70 poziom, żeby wbić już po prostu tego peta na 81. Będę go miał na 81, no to wiadomo, tam pomoże mi. Będę go miał na 81, to wiadomo, później jak dodam skille, to pomoże mi w expieniu. No, tutaj sobie kupuję trochę z item shopu tych kostiumów i tak dalej, żeby mieć ten bonus expa, bo stwierdziłem, że jak i tak już tutaj będę siedział, to przydałoby mi się to. Miałem już kostium na grotę zrobiony. Tutaj mam kilka zmianeczek przy sobie, zaraz wam pokażę. I będziemy sobie próbowali wbić 20 na diabły, bo w sumie na błyski mam już wystarczająco dużo. Teraz w tym momencie, jak odpaliłem tego peta, dostałem już plus 50% expa, więc tak jakbym miał PDK, tutaj za <laughs> Pierwszą zmianką udało mi się wbić dwa bonusy, więc lecimy teraz sobie z miksowaniem czegoś tutaj, jakieś 20 diabły. Najlepiej bym chciał 20 diabły, no bo mówię tam odporności na błyski mam wystarczająco dużo, jest mi już niepotrzebne. Tutaj 15 ogień i tak sobie myślę, kurde, może by to na woja przełożyć, ale tam było krwawienie, więc nie ma sensu. 20 nieumarłe. Tam przez chwilę się pojawiło, ale to wiadomo, tutaj no zbyt wiele mi nie pomoże. Niestety miks, no to sobie tam zaraz pójdę do M1 po prostu. No i zmiksuję to tam na tą grotę. 75 więcej expa i doszło mi jeszcze dodatkowo 7 średnich. Te hity też dużo podskoczyły, więc no bardzo spoko. Zawsze to wiadomo jakiś boost do tego expa. Można sobie poekspić tych leveli też trochę tam powbijać. A ten exp tutaj na tych zwykłych to powiem wam, że jakoś tak specjalnie szybko to on nie leci. Niestety nie ma to jednak jak te magistraty tam dalej. Miałem tutaj tych broni odłożonych kilka, to mówię, a dobra, lecimy, zobaczymy, czy się uda wbić ten level. Cyk, tutaj dostałem 4,5 miliona expa. Zabrakło mi dosłownie dwie bronie, ale tam gdzieś miałem je na bocznej postaci. Bo też te bronie sobie tam zbieram, żeby ewoluować wyżej te pety na wojach i tak dalej. No, dwie bronie, cyk, to nawet trzy. Level siedzi już maksymalnie, tylko wystarczy mu dobić tą czerwoną kulkę. Od razu sobie kupię tutaj w M1, jak już jestem, wszystkie potrzebne ulepy. No i będziemy mogli sobie go na miejscu tam, jak wbijemy, ewoluować. No i co? Próba tutaj z granatem. Tutaj jeszcze miałem kilka rzadkich z poprzedniego klikania, to mówię, a dobra, może się coś uda wbić, wszedł jeden. No i co, próba cyk, cyk, <laughs> nie weszło oczywiście. Czemu mnie to nie dziwi? No, niestety. Ale alchemię, mówię, tutaj na szamanie trochę nie oddaję. Ale to nic, nie przejmujemy się, będziemy klikać dalej. Może kiedyś coś tam nam się uda wbić. Do tego 120 w sumie już tam dużo nie zostało przy moim tempie ekspienia, no to będzie tam z 2-3 lata, zanim ja to wbiję. Tam do hełmu weszło 20 diabłów, więc to sobie zostawiam. No. I co, już przechodzimy sobie na zwykły spocik. Tutaj zaraz też będzie siedział 82 poziom, ale mi się już udało dobić level temu petowi, więc robimy rozwój na 81. Tam już w ogóle sobie przyszykowałem tą księgę Berserka. No i tam się okazało, że i tak muszę go jeszcze wyżej tam wbijać.
81 siedzi, więc fajnie, już pet gotowy w sumie pod dodanie skilli. Tutaj wbijanie, jak już mówię, jak już miałem trochę tego odpału więcej, trochę większy damage, no to czas wbić trochę leveli. 82 level siadł, więc bardzo fajnie. Zawsze to nas trochę bardziej już przybliża do tego 9.5 i zmierzenia się z tym lasem. Dobrze, że tam mam już trochę ekwipunek gotowy, jeszcze tylko hełm kupię i będzie tam <laughs> dużo, dużo większy damage. Nie? Masakra, nie wyobrażam sobie, jak tam by miał bić po dwa koła. Kolejne podejście z alchemią. Tym razem z też Onyxem. O, ku mojemu zdziwieniu. To znowu nie weszło. No niestety. Mówię, tutaj alchemia trochę nie oddaje. Dalej ekspienie, tutaj 83 level siadł. Nie zdążyłem tego nagrać, ale świeżo wbity level. Jeszcze gorący, że tak powiem. I lecimy sobie dalej. 84. To by było w sumie na tyle w tym materiale. No i to co? Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, no to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Cześć, czołem i na razie.